Kurwa, drzewo. Kurwa, prysznic. O kurwa, woda. Kurwa, Facebook. Kurwa, guzik. O kurwa, winda. Kurwa, Andrzej! Ja! Kurwa, butokupki! Dywan! I stopa Andrzeja w kapciu! O kurwa! Ła, tańcz, tańcz dalej. Bądź moją suką. Kurwa, kaseta Skate Bush! Kurwa, znowu Andrzej! Kurwa, pącz! Kurwa, kaktus! O nie, dwa kaktusy! Kurwa, uzależniająca gra komputerowa! Kurwa, żeton! O kurwa, żetono brelok!